Był w związku.
Ładniejszy ode mnie?
A to wszystko na oczach partnerki.
Ogólnie ładna.
Gry małżeńskie w piątek o 22 w Polsat Cafe.
Mam do 60 ataków padaczki dziennie. One mnie zabijają. Coraz mniej kojarzę i zapamiętuję. Przestaję być sobą. Ratunkiem dla mnie jest stymulator wszczepiony do mózgu w Stanach Zjednoczonych.
Wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531. Fundacja Polsat.
Sponsorem programu jest producent leku Magnefar B6 Forte na niedobór magnezu.
Na program zaprasza sponsor. Producent Żywiec Zdrój Minerals Plus z magnezem. Sponsorem programu jest producent preparatu Artresan Effect z kolagenem.
W tym odcinku historii.